Po raz drugi przyjęliśmy wyzwanie Bydgoszczy i będziemy rywalizować w ilości przejechanych kilometrów na rowerze. Właśnie trwa oficjalny trening w rywalizacji Aktywne Miasta. Jest to znakomita rozgrzewka przed tym, co nas czeka w czerwcu. Zmagania o Puchar Rowerowej Stolicy Polski. Zachęcam do instalacji aplikacji Aktywne Miasta. Ta aplikacja to narzędzie przydatne właściwie dla każdego, kto uprawia sport. Mierzy czas, pokonany dystans, spalone kalorie, a przebyte szlaki oznacza na mapie.
Aby zbierać kilometry dla Piły, należy znaleźć i pobrać bezpłatną aplikację Aktywne Miasta. Po instalacji i uruchomieniu aplikacji w menu wybierz Rywalizację. Następnie w zakładce Publiczne Trening rowerowej Stolicy Polski dwa tysiące dwudziestego drugiego. Aby dołączyć do rywalizacji, z listy rozwijanej wybierz Piłę i kręć kilometry.
Równolegle do tej zabawy Urząd Miasta uruchamia aktywną piłę. Rowerzyści, biegacze i kijkarze walczą o jak najdłuższy dystans w swoich dyscyplinach i kategoriach wiekowych. Rywalizacja trwa od pierwszego kwietnia do trzydziestego września. Jesienią najlepsi w swoich kategoriach wiekowych otrzymają nagrody od urzędu i sponsorów.
Aplikacja Aktywne Miasto, którą tutaj próbujemy używać, jest taką bardzo fajną formą, która jakby umożliwia rywalizację w różnych grupach wiekowych, ponieważ mamy do czynienia z kategorią wiekową, czyli i młodzi, i starsi mogą jej używać. Ta aplikacja również daje bardzo dużą motywację do treningu, ponieważ możemy sobie po pierwsze stwierdzić na bieżąco, ile jesteśmy w stanie przejść oraz zapamiętać trasę nawet, po której się poruszaliśmy.
Korzystam i z aplikacji, i z urządzeń zewnętrznych, dzięki temu, że jest możliwość połączenia bezpośredniego Garmin Connect razem właśnie z aplikacją Aktywne Miasta, zdobywam kilometry, e, tak naprawdę nie, nie integrując w to. Samo się zgrywa po treningach i na koniec e, sezonu, czy na koniec rywalizacji na platformie Aktywne Miasta mogę sprawdzić, ile kilometrów dorzuciłem do mojej miejscowości.
Aplikację Aktywne Miasta użytkuję zwykle od kwietnia do końca września, dojeżdżając do pracy z Chodzieży do Piły. Aktywne Miasta można uruchamiać zarówno podczas treningów, wycieczek rowerowych i dojazdów do pracy. Dajcie znać wszystkim rowerzystom, biegaczom i miłośnikom Nordic Walking i jak najczęściej korzystajcie z tego narzędzia.
Aby to było możliwe, cały czas rozwijamy infrastrukturę rowerową. Tylko w ostatnim czasie przebudowaliśmy drogi przy ulicy Przemysłowej, Okólnej, Rodła, na Plantach i na Wyspie. Trwa aktualnie budowa na ulicy Wysokiej, przygotowujemy kolejne odcinki na Jastrzębiej, na Staszycach. Mamy też koncepcję połączenia dotychczasowych dróg rowerowych w Śródmieściu z innymi osiedlami.